Tak więc dzień dobry, moi drodzy, witam was dzisiaj znowu w grze 7 Days to Die. Po dość dłużej przerwie, bo tygodniowej, oczywiście ja sobie zrobiłem na zapas filmy. Ale tak, dzisiaj dostałem zadanie nareszcie, bo zastanawiałem się, czy są te szpitale i znalazłem tutaj, widzicie, dostałem zadanie na 5. poziomie, więc to jest ten duży szpital. O dziwo, on wypadł z obiegu w Alfie 19 i teraz wrócił w Alfie 20. Więc to jest dość ciekawe. To jest też chyba ten... To jest chyba ten, który już sobie kiedyś przeszukiwaliśmy, bo nawet to widziałem, jak on wygląda. Więc sobie zaakceptujmy wyzwanko. To jest na ewidentnie, bo nawet pamiętam, że tutaj leżały te ciała na ziemi, to truchła. Czyli to wygląda na to, bo tak, nie rozumiem trochę. Zeskrapujmy sobie to. Czy to są ciała tych zabitych zombie? Czy tych, którzy zginęli i nie zdążyli się przemienić? To mnie zawsze ciekawiło. Ale wygląda na to, że to są zwłoki zabitych zombie. Chociaż pytanie, po co worki dawać zombie? Nie wiem, może tutaj próbowali... Nie, może to jest też taki szpital, w którym jest laboratorium do badania chorych. To by miało nawet jakiś sens. Co jest w tej karetce? Oczywiście, jak to karetka. Nic ciekawego, więc sobie ją rozbierzmy. To jest akurat fajne, bo w tych karetkach, w tych ogólnie dużych pojazdach, jak autobusy i inne te rzeczy, zawsze jest mosiężny kaloryfer, zawsze jest właśnie, jak widzicie, no już się bałem, zawsze jest silnik, akumulator, co prawda pierwszego poziomu, ale można go sobie przetopić, więc to jest dosyć fajne. Ale tak, wypakujmy się tutaj i sobie przeszukamy to, bo na razie to siedzimy tutaj na polu, a nie przeszukujemy to. Bo tak, widzę, że to mamy tylko przeszukać obszary, znaczy wyczyścić. Więc nie powinno być jakoś ciężko. Zjedzmy sobie, bo zgłodniliśmy. Woda też w tym jest, napojenie. A, jeszcze to trzeba zeskrapować. Specjalnie sobie zrobiłem nóż tutaj, żeby móc to łatwiej zeskrapować. Bo wiecie, ja nie mam przy sobie żadnego majstersztyka, którym bym mógł to rozebrać w miarę efektywnie. A nie chcę tych materiałów marnować, no bo jednak to jest mimo wszystko zepsute mięso i kości. Co prawda kości mamy w luj, zepsutego mięsa też mamy w luj. Ale kiedyś się przyda na pewno.
Master, we are not alone.
Oho, słyszę kogoś tutaj. A, to oni tylko. Czekajcie, gdzie oni są?
Aha! Oni z zadania. Ale dziwne. Bo na radarze oni mi się pokazują. A to oznacza, że oni są z zadania? Ciekawe. Może to też dlatego, że niedawno wyszła wersja stabilna. I już teraz się powinno wszystkim aktualizować normalnie, a nie, że trzeba sobie wybrać wersję stabilną. Więc też fajno. Chociaż ja wolę mimo wszystko grać na wersji niestabilnej, jak już zacznę na tej niestabilnej. Bo to często jest, że jak się zaczęło grać na wersji niestabilnej i się przejdzie na wersję stabilną, to wtedy są na przykład zmiany w generatorze terenu. Tak, mam latarkę na broni, żebyście więcej widzieli. Okej, siup. A, kojarzę to. I wygląda na to, że oni to jakieś badania przeprowadzali. Więc ciekawe, ciekawe. Ale dostajemy trochę po dupie. A nie ma tak źle.
Incoming enemy, prepare for conflict.
Dobrze, że sobie tego medyka wbiłem. W ostatniej serii sobie zwróciłem na to uwagę. Myślałem, że medyk tylko zmniejsza cenę tworzenia medykamentów. Co było trochę useless. A no, oni tu byli. Ale wracając, się okazuje, że ten medyk... Co ty tu robisz, bidaczku? Jaki bidaczek, patrzcie, jak miał paszczę otworzoną. Ale bidaczek. Ale okazuje się, że ten lekarz jeszcze zwiększa, żeby wejść... O, 75% więcej zdrowia dostajemy za leczenie się, więc to jest coś bardzo fajnego. Tutaj pamiętam, że jest zasadzka, więc chodźmy sobie tutaj. Karabin przeładowany, a właśnie. Widzicie? Oni są tam na suficie. Ale no, my się im tak łatwo nie damy. No i wyszło elegancko. Dobra, jak nas hopek nie widzi tam. Tamten zombiaczek. Tego sobie ściągnijmy z kuszy, bo on padł od razu od tej kuszy. Kusza ma największe chyba nawet obrażenia ukradkowe, nawet większe chyba niż łuk. Tak mi się wydaje. Co prawda łuk jest bardziej szybkostrzelny. Tylko wiecie, problem z łukiem jest z tym, niektórzy mogą nim się bardzo fajnie posługiwać, ale mi się lepiej strzela z kuszy, szczerze mówiąc.
My senses have picked up something.
Bo kusza jest bardziej celna, lepiej się nią strzela, co prawda się właśnie długo przeładowuje, ale jest poza tym bardzo fajna. I o dziwo mam w tej lokacji 72 FPS-y. Się zastanawiam, jak to jest możliwe.
Okej. Co możemy sobie tutaj kupić? Piwo możemy sobie kupić. Czerwona herbatka. A na piwo mnie stać nie. Piwo stówkę kosztuje. Kurde, jak ja sobie mogę za darmo w chałupie wyprodukować piwo. Strasznie to drogo jest tutaj. Zasoby medyczne, dobra. I to już jest tutaj wszystko. Niestety musimy wyczyścić obszary, więc znowu będzie łażenie, jak to po tych dużych lokacjach, gdzie przez przypadek nie weszłem. Bo to tak często jest. Ostatnio jak sobie przeszukiwałem, chyba to był Skyscraper 03. Tam była taka jedna lokacja i musiałem wracać przez całą lokację na samą górę. O, te szuflady się da otwierać? To ciekawe. Nie wolno. O, a to co? Jakieś tajne przejście tutaj jest.
I've got a bad feeling about this.
Czyli tędy trzeba było przejść chyba, tak wygląda na to mi. Koleżanko, zostaw mnie. No bo to jest zablokowane, wiecie co? Odblokujmy to sobie na wszelki wypadek. Ojej, dobra, dobra, nieważne, nieważne, do widzenia. <laughs> Tam chyba nie miałem wejść. Ale kurde, jak z ukrycia na mnie wybiegają. Co to jest, kurde, magazyn jest? A może oni to <laughs> jakieś substancje nielegalne produkowali? Bo w sumie są ludzie, którzy wyglądają jakby coś tutaj mimo wszystko było produkowane. Coś nielegalnego. Wbijmy sobie kolejny poziom hartu. Tak jak mówiłem, chcę sobie wbić poziom hartu na 10. poziom. Bo za to jest osiągnięcie. A ja mam taki ambitny plan, żeby mieć 10. poziom hartu. Chociaż nie wiem, czy będę mógł to wbić. Bo teraz niestety jest tak, jak to się wchodzi? O, saturator. A w nim herbatka. Ale wracając, teraz jest niestety tak, że jak zapewne pamiętacie... O, w mordę misia. W mordę misia. O nie! Dobra, to jak już sytuacja rozwiązana, a jednak jeszcze nie.
Master, we are not alone.
Dobra, teraz jak już jest sytuacja rozwiązana. Jeszcze was jest więcej, kurde, ile was tutaj jest? Panowie i panie, ja rozumiem, żebyście chcieli mnie zaprosić na herbatkę. Ale ja naprawdę dopiero co wypiłem sobie herbatkę. O, piwo mamy, <laughs> fajnie. Uuu, ale zabawa jest. Ale wracając, nie wiem, czy się będą mi teraz achievementy odblokowywać, bo niestety, jak zapewne pamiętacie, ja użyłem tego menu kiedyś, czyli cheat menu. Kiedy zginęliśmy i byłem jakieś 5 kilometrów od tego miejsca, I użyłem tego cheat menu, żeby tam się po prostu przeteleportować, bo naprawdę no już darujmy sobie to bieganie wszędzie, no to jest bez sensu, no już tyle, to jest tyle zabawne co nic tak naprawdę. O, słoiczek miodu, weźmy sobie. To jest, widzę dużo medykamentów, a nie mogę sobie usztywnić ręki z jakiegoś powodu. A, bo to jest skręcona tylko noga, nie noga, tylko ręka. Dobra, widzę, że już wyzdrowieliśmy z alkoholizmu. I teraz tutaj będziemy sobie biegać trochę sobie tutaj będziemy. Ej, a to było...
My senses have picked up something.
O luj. Może nie w tamtą stronę. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Przecież mamy stłuczenie gdzieś tu jesteście? O, faktycznie, dzień dobry. Co wy tu robiliście? Jak to jest podwórko? Ciekawe. O nie! Nie mają co robić, no. Będą mnie bić, bić mnie będą normalnie. A nie, to wygląda na to, że to jakieś inne podwórko jest. Więc to zmienili tę lokację w takim razie, z tego co pamiętam. No, mogę też trochę nie pamiętać, bo mimo wszystko to było... Ile? 3 lata temu już prawie. Kiedy ostatnio tutaj byłem. Aha, i nie mogę tego zamknąć, żeby się wyleczyć. O, racja jagnięciny. Weźmy to sobie, bo lubię rację jagnięciny. Z racji jagnięciny chyba się dało zrobić spaghetti, z tego co pamiętam. Czy czegoś tam się to robiło. Albo racja wołowiny to mogło być w sumie. Dobra, czyli teraz tutaj musimy iść. Albo i nie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Master, we are not alone.
Gdzie musimy teraz iść? No wygląda na to, że tutaj chyba musimy iść teraz. Albo tutaj wejść. O, i tutaj będzie dużo czołgistów. Koleżanko, o, widzicie, dużo czołgistów. <laughs> To jest w ogóle ciekawe, co tutaj czołgiści robią. Bo raczej dużo nam by nie zrobili. Ale widzę, że tutaj ktoś jest. Nie, nie chce mi się. Ale przy okazji tam kolegów, którzy tam są, zbudziliśmy i koleżanki. Nie. Kurde, mam ten nawyk przeładowywania z zwykłego shotguna, bo teraz w tej serii akurat długo graliśmy zwykłą strzelbą, a nie tą super strzelbą, którą mamy teraz. I mam taki nawyk, już mi się zrobił, żeby często przeładowywać. Siup. Siup. Półeczka na książeczki. Dobra.
Co jeszcze tutaj mamy? O, sejfik. I tu będzie sieczka. Chyba. Z tego co pamiętam, była tutaj sieczka. O, właśnie, właśnie, właśnie. Ja tutaj zawsze się wycofuję. Ale w sumie mamy teraz tego Tacticala. TM4. Więc nie ma nawet takiej tragedii, jeżeli ich rozwaliliśmy. W Alfie 18 był tylko... Była tylko M60 i Kałach. I było no jeszcze to MP60. Ale no niestety MP60 pluje pociskami niemiłosiernie. I jakichś obrażeń dużych nie ma. Ale widzę, że tutaj przyjaciele przyszli kolejni. A dobra, to oni sobie tutaj po prostu zrobili wyjście. Niestety widzę, że mi się kończy amunicja w karabinie. Już nie mamy jak przeładować. Więc to też jest problem mały, malutki. A jest tutaj ktoś? O, myślałem już, że komuś przeszkodziłem w defekacji. Ej, ale tu to mają all inclusive pokoje i to wszyscy, kurde. Jak kurde izolatka w Polsce. Tylko czekajcie, w sumie nie. O, tak wygląda izolatka w Polsce, <laughs> tylko jeszcze więcej śmieci by się przydało. O, i jeszcze zasłonę usunąć, to zamknąć. No i teraz tu mam perfekcyjną izolatkę w Polsce, no proszę bardzo. I wygląda na to, że się powoli zbliżamy do końca tej lokacji. Jesteśmy już coraz bliżej, z tego co widzę. Chociaż nie, jeszcze nam trochę zostało, to na spokojnie. Oj, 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 oj. Będzie tutaj może więcej polskich izolatek. No to już jest all inclusive, no musicie przyznać. To jest chyba jakiś szpital prywatny. Zaraz tam dołączymy do zabawy, tylko sobie weźmy może tego ogarniacza, którego tutaj znaleźliśmy. No i nie dadzą, nie dadzą po prostu. No nie wierzę, co to ma być w ogóle. Na szczęście mamy tego, zdążyłem zjeść tego ogarniacza. Więc ogarniamy sytuację. Ogarniacz zwiększa obrażenia zasięgowe o tam chyba 50%. Tak? Tak. I jeszcze sobie wziąłem pigułki hard. Więc 50% mniej obrażeń dostajemy. Czy ty się czołgałeś, kolego? Nie wiem jak to jest z tym czołganiem. Bo teoretycznie oni się powinni czołgać tylko jak coś, jak mają jakąś przeszkodę przed sobą. Ale ja widzę, że oni się czołgają cały czas, więc to jest ciekawe. To będzie trzeba w ogóle przetestować. Tak teraz sobie wpadłem na pomysł. A co jakby dać do strzelby tamten system spustowy w pełni automatyczny, który jeszcze zwiększa szybkostrzelność i wystarczy przytrzymać, bo to jest strzelba samopowtarzalna. Ona jest samopowtarzalna, czyli trzeba nacisnąć, żeby strzelić za każdym razem, a nie, że przytrzymujesz i strzelasz i jest seria strzałów.
I się zastanawiam, czy dałoby się do tej strzelby coś takiego dodać sobie. Trzeba będzie to przetestować, jak wrócimy. Może nawet jak zdążymy, to w tym odcinku. Widzę, że dostaliśmy animucję, więc trzeba uważać. Od razu sobie przeładuję. No i dotarliśmy do momentu, którego nie lubię. Bo ja to pamiętam bardzo dobrze, co tutaj się dzieje. To jest lokacja finałowa, no prawie finałowa, bo tam trochę dalej jest lód.
My senses have picked up something.
Ale tutaj musimy być na nich gotowi. I widzę... A nie, mamy jeszcze premię do ataków dystansowych. Więc fajnie. Ojojoj. Ojojoj. Radioaktywny policjant. Ale nie, no. Dobrze sobie daliśmy radę teraz. Kurde, to my jesteśmy bohaterami tutaj. Z tego co widzę. Więc fajnie. Zastanawiam się, to może być też w sumie przez hard. Czy ten atrybut hard, nie? Przy okazji możemy sobie mistrza karabinu maszynowego? Nie, nie możemy, bo trzeba mieć 10. poziom hartu. Jakbyście nie wiedzieli, to mistrz karabinu maszynowego, jak sama nazwa głosi, zwiększa, no dobra, może nazwa nie głosi, ale no można się domyślić, zwiększa obrażenia dystansowe z KM-ów, czy tam karabinów, jak to woli. O, i znowu będzie to bieganie, jak ja tego nie cierpię. Z tego co widzę, to mamy ranę szarpaną. Na szczęście możemy temu zaradzić. Elegancko. No i oczywiście pić mi się chce. No, w takim momencie, świetny pomysł! Ale no z tym shotgunem to my tak po prostu w tym momencie biegamy, biegniemy <laughs> i strzelamy wszystko, co się rusza. Szczególnie z tym magazynkiem bębnowym, który mamy. A, tak swoją drogą to nie wiem, czy się chwaliłem, ale zacząłem sprzedawać animucję. Czas na sobie screena. Jesteście gotowi, moi drodzy? W sumie to tak. Zastanówmy się, kogo pierwsze. Ja myślę, że tego bym sobie wyeliminował. Aha, dobra. Śpijcie sobie, śpijcie, ja was w międzyczasie tutaj pozabijam wszystkich. <laughs> To jest w ogóle śmieszne. Że możemy sobie ich z kuszy wszystkich powybijać, nawet ich nie budząc. Dobra. No to jest łatwe akurat z tej kuszy. No i właśnie widzicie, o tym mówiłem. Może i kusza się długo przeładowuje, ale nim się autentycznie świetnie strzela.
I've got a bad feeling about this.
Kusza to jest moja ulubiona broń. No i patrzcie, zostało już tylko czterech, jak się obudził pan policjant.
No i proszę, wygraliśmy. Nie mam niestety lockpicków. A, nawet się nie opłacało, bo tutaj większość, tak właściwie to cała sama amunicja tutaj była. Nic ciekawego, to teraz jeszcze powybijać niedobitki. No i elegancko zadanie wykonano, możemy wracać. A tak w ogóle to zastanawiam się, co by móc jeszcze... Aha, no ciekawe. Ciekawe. Zastanawiam się, co by móc jeszcze tutaj sobie zbudować. Bo mam bardzo duży nadmiar betonu. O, ma Power Electronics. <laughs> Zniszczony cały. Nie będziemy tutaj przychodzić, myślę. No i tak sobie myślę, a może by jakoś rozbudować tę naszą bazę?
Incoming enemy. Prepare for conflict.
To jest dobre pytanie. Można by zrobić farmę na dachu, jak na przykład w Dying Light 2, który wyszedł niedawno. Ale nie wiem, czy jest sens. No, ostatnio robiliśmy w sumie farmę na dachu. Więc nie ma sensu. Jezus, zostaw mnie. Pomiocie piekielny. Nie wiesz, z kim zadzierasz. Nie, no ja muszę wylądować w tym momencie, bo on mi... A, dobra. <laughs> Zostawił mnie. A bardziej przeciąłem go, poszatkowałem go. No ale wracając, będę się musiał jeszcze zastanowić, co bym chciał sobie zbudować, bo wiecie, no. Ja jestem człowiekiem wiecznie niezastanowionym. Ale myślę, że już za jakieś dwa odcinki, jak sobie pozbieram jeszcze tego betonu więcej, to będzie można myśleć nad jakąś fajną budowlą. Oczywiście dekoracyjną, nie? Będziemy cały czas zostawać tam, gdzie wcześniej, pod względem naszej ścieżki zdrowia. Ale gdzieś w okolicy by sobie można zrobić na przykład jakąś naprawdę ciekawą budowlę. Na przykład można by sobie zremontować jakiś zniszczony domek. To nawet nie głupi pomysł jest. A tak przy okazji znalazłem tego tradera, którego zgubiliśmy. On jest tutaj, to jest Jenny. I ona ma, co ciekawe, to zadanie na 5. poziomie bardzo bliziutko. Ma tak 500 metrów obok siebie ma to zadanie 5. poziomu, a zresztą to nawet widać, bo to jest w tym miasteczku, a w tym dopiero ile jest tych 5. poziomu budynków. Więc to akurat tutaj widać. Kiedyś były fabryki, teraz są szpitale, kurde. A fabryki wyleciało, nawet fajne były te fabryki, jakby je tylko dawali rzadziej, to naprawdę by się je wciąż przyjemnie przeszukiwało, myślę. Tylko jakby w tych fabrykach jakoś bardziej ukryli lód, nie? No bo na początek można sobie tam po prostu ramkami się podbudować i zebrać sobie lód. Bo to było dosłownie na widoku. No więc jakby to poprawili, to by było fajnie. Oho, brak paliwa, niedobrze. Szczególnie, że wygląda na to, że spadniemy w górach.
No, no, dawaj, dawaj. <laughs> I nic mu się nie stało. To jest jakiś Terminator nasz. Nasz hopek roztropek, którym tutaj kierujemy. No i witamy w domu. Nasz wspaniały Fort New Hope się wita. I tak, zobaczmy, tylko muszę troszkę miejsca zwolnić, już wiem. To tutaj powkładajmy te medykamenty, któreśmy tu znaleźli. I zobaczmy, czyli mam przede wszystkim ten mechanizm spustowy. W pełni automatyczny jest. Zobaczmy. Mogę tutaj dać mechanizm spustowy w pełni automatyczny. Dobra, zamiast tego na przykład. I zobaczmy, jak to teraz będzie strzelać. Przeładujmy. Jak się tym celuje? Widzicie jakąś różnicę? Oprócz tego, że nie trzeba przyciskać za każdym razem. Ja szczerze mówiąc nie widzę za bardzo. A lubię ten celownik kolimatorowy. On bardzo ładnie wygląda. Więc jak go sobie tutaj zostawię? No patrzcie, jak ładnie teraz wygląda. A w sumie można by tu? Nie, tu nie można. A mam lepszego digla? Bo ten digl to w sumie taki słabiutki trochę. Ale widzę, że digla lepszego nie mam. Nie, mam na 5. poziomie Desert Vulture. Dobra. Ło, co tu się dzieje? Wy to widzicie? Czemu to? Aha, bo jest pełne. Patrzcie, co tu się dzieje. Halo! Widzicie, co tutaj się dzieje? Czemu to wskakuje do... Czemu to tak szybko się tworzy? The fuck? To jest jakiś błąd? No, jak to wersja niestabilna, prawda? Błędy zawsze są. A, chyba wiem, przez co tak się stało. Swoją drogą brakuje... A nie, mamy dużo prochu strzelniczego. To mogło być dlatego... Aha. To mogło być dlatego, jakby się zastanowić, że. Dlaczego to mogło być? To mogło się stać dlatego, że pełne było to wszystko tu i nie miało gdzie dać tego po prostu. Ten piec. Przetestujmy teraz. Okej, tu się znacznie zwiększyła szybkostrzelność, to trzeba przyznać akurat. No ale co, moi drodzy, ja się już dzisiaj z wami pożegnam. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to byłoby fajnie, gdybyście zasubskrybowali, jeśli wam się mój kanał podoba. No, dzwoneczek, jeśli chcecie, opcjonalnie. No i co? Jeśli ten odcinek wam się spodobał, to bardzo było mi też miło, jakbyście zostawili łapeczkę w górę.
Bo to też więcej osób, do większej ilości osób trafi ten film, jeśli taką łapkę w górę zostawicie, więc zróbcie to dla dobra ludzkości. Jeśli nie zostawisz, to jutro do nas spadnie meteoryt i wszyscy zginą, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć, żywot ludzkości zależy od ciebie.